Ponad 200 zawodników i zawodniczek, tysiące pokonanych kilometrów, litry wylanego potu, a po przekroczeniu linii mety duma i satysfakcja na twarzach zawodników. Tak było w niedzielę 21 sierpnia nad jeziorem w Kozienicach, gdzie już po raz 11 rozgrywane były zawody Enea Kozienice Triathlon. Od początku, czyli od 2012 roku, za organizację zawodów odpowiada Jerzy Górski, legenda tej dyscypliny, mistrz świata w podwójnym Ironmanie z 1990 roku. Uczestnicy do wyboru mieli dwa dystanse. Super Sprint, 375 metrów pływania, 10,5 km jazdy rowerem i 2,5 km bieg oraz sprint, czyli dwa razy dłuższa trasa. Zgodnie z założeniem organizatorów, zawody są dla wszystkich. Dlatego startowali zarówno początkujący amatorzy, ci już nieco bardziej obyci z tą dyscypliną, ale także doświadczeni zawodnicy oraz weterani uprawiający triatlon od 20 czy 30 kilku lat. Nie miał znaczenia wiek, płeć, postura czy choćby rodzaj roweru. Wziąć udział w zawodach mógł każdy. Najstarszy startujący indywidualnie miał 68, a najmłodsi 14 lat. Dla jednych liczyła się tylko walka o medale, dla innych start był sprawdzianem charakteru i własnych możliwości. Wszystkich połączyło jedno – miłość do sportu i aktywnego spędzania czasu. Startowały dzieci i młodzież, mężczyźni i kobiety, indywidualnie i w trzyosobowych sztafetach. Tuż przed pierwszym startem imprezę otworzyli zastępca burmistrza gminy Kozienice Dorota Stępień oraz wiceprezes Enea Wytwarzanie Jan Mazurkiewicz. W supersprincie pierwsze linię mety minął Maciej Maślanko z Jeżowa. Na czwartym miejscu rywalizację ukończył najlepszy z Kozieniczan Jarosław Gontarz. Pierwszą z kobiet była pochodząca z Kozienic Justyna Spytek, a drugie miejsce zajęła Gabriela Sosnowska z Akwatora. Na dwa razy dłuższym dystansie triumfował Dawid Mielke. Dwudziestolatek z Bażanowic to jeden z najlepszych w kraju triatlonistów młodego pokolenia. Pokonanie całej trasy zajęło mu niespełna godzinę i 6 minut. Najwyżej z reprezentantów Kozienic uplasował się ponownie Piotr Pernak. 52-latek zajął wysokie 12. miejsce. Wśród pań bezkonkurencyjna była Agnieszka Kropiwnicka. Zawodniczka pochodząca z Pionek przez kilka lat regularnie plasowała się w Kozienicach na drugim miejscu, by w końcu stanąć na najwyższym stopniu podium. Nasze miasto na tym dystansie godnie reprezentowała Renata Michalska. W sztafetach wystartowało 14 trzyosobowych zespołów. Tu rywalizację wygrał Puławy Triathlon Team Mirosław Molenda, Wojciech Wójtowicz i Mateusz Krzysztoń. Dwa kolejne miejsca zajęły nasze rodzime sztafety. The Iron Team w składzie Krzysztof Celuch, Sławomir Kurek i Grzegorz Sobczyk oraz sztafeta Energii Kozienice Paweł Król, Marcin Kosiński i Mariusz Weronowicz.
Jak widać po frekwencji, najwyższej od lat, a chyba nawet rekordowej, chętnych, by rzucić rękawice potrójnemu wyzwaniu nie brakowało. Nawet mimo aury, która w niedzielę nie zachęcała do wysiłku. Warto podkreślić bardzo liczny udział mieszkańców ziemi kozienickiej. Ponad połowa sztafet, większość dzieci w akwatlonie oraz ponad 20 osób startujących indywidualnie to ludzie z Kozienic i okolic. Poza wspomnianymi już Gontarzem i Pernakiem dość wysoko byli także Kamil Gmiński i Łukasz Łuczyński, a w supersprincie 17-letni Piotr Sękulski. Dla każdego uczestnika poprzeczka była zawieszona na różnej wysokości, tak jak uzyskane czasy. Jednak każdy, kto ukończył triatlon, może czuć się zwycięzcą. Mimo ogromnego zmęczenia wszyscy podkreślali, że było warto.
Trzy razy frajda. Bieganie, jazda na rowerze i pływanie. Jeśli się nudzi jeden sport, mogę zacząć drugi. Jeśli mi się drugi nudzi, mogę zacząć trzeci. Praktycznie sport nie nudzi mi się i od ponad 5-6 lat bawię się w triatlon.
Ty biegasz głównie.
No tak, no ale pływanie pomaga, nie strzyka, tu nie strzyka. No i a rowerem do pracy jeżdżę, no to się tak samo się złączyło w triatlon.
We mnie jest żyłka sportowca od dawna. Po prostu ten sport jest na tyle wymagający i wytrzymałościowo, i technicznie, że po prostu no jest to dla mnie frajda, że mogę się z każdym miesiącem czy podbijać swoje umiejętności. Jestem w tym świeżaczkiem, bo to 2 lata dopiero to ogarniam, ale powolutku, małymi kroczkami, jak to mówią, kropla drąży skałę. Będziemy z chłopakami tutaj robić coraz lepsze wyniki. W końcu kiedyś w Kozienicach będzie na podium będzie stało same Kozienice.
Dla zabawy. Ja bardzo lubię piąteczki ze wszystkim przywijać i tak trochę showować. No. Showman. U mnie cały czas tak samo, byłem ostatni. <laughs> Ale było fajnie. To jest coś niesamowitego, kiedy wychodzisz z wody, wchodzisz na rower, a później jeszcze musisz przebiec. No, super.
Grzechem byłoby nie wystartować w takiej imprezie na swoim terenie. Dlatego też co roku próbujemy i udaje nam się wystartować i przede wszystkim skończyć. Mimo tego, że dystans jest o połowę krótszy, to jednak sił trzeba włożyć dwa razy więcej, <laughs> bo trzeba zrobić to wszystko szybciej, więc tak naprawdę nie jest wcale łatwiej.
Tegoroczna edycja była nieco inna niż kilka poprzednich. Zmienił się dystans. Nie olimpijski jak rok czy 2 lata temu, a sprint, na którym w Kozienicach startowano już na początku. Nowością był super sprint. Zmieniło się także miejsce, gdzie znajdowała się meta oraz część trasy rowerowej, a zwłaszcza biegowej. Było inaczej, a czy lepiej?
Organizacyjnie zawsze jest tutaj cudownie, bardzo dobrze, jest super atmosfera. Profesjonalnie wszystko jest zrobione. Oczywiście mamy takie warunki, że można zrobić i małe sprinterki, można zrobić i pełnego Ironmana, można zrobić i wszystko, co się chce.
Olimpijka bardzo często odstraszała te osoby początkujące. Nawet wśród znajomych miałem osoby, które chciały wystartować, ale troszeczkę tego dystansu, w szczególności pływania wody 1500 metrów, to jest dosyć dużo, 750 metrów czy te 375 metrów dla każdego śmiertelnika jest jak najbardziej do pokonania.
Ja bym na miejscu organizatorów wrócił do tej olimpijki, ale zostawił też te dystanse, które teraz założyli.
Te dystanse są krótsze i tak nie odstraszają jak dystanse olimpijskie, czyli 1500 metrów pływania, 40 roweru i dycha biegu, jednak nie dla każdego jest to do zrobienia, no nie oszukujmy się, bez przygotowania. A tutaj te przygotowania mogą być trochę krótsze, no i te dystanse, mówię, nie odstraszają, co widać zresztą po ilości osób, które wystartowały.
Z trasą kozienickiego triatlonu zmierzył się m.in. Paweł Januszewski, olimpijczyk i mistrz Europy w biegu na 400 metrów przez płotki, obecnie współpracujący z telewizją Polsat. Gościnnie wystartował także ultratriatlonista z Gdańska Jacek Hachn.
Niesamowita rodzinna atmosfera, a ja w sumie tego szukam w triatlonie. Nie startuję nigdy o najwyższe cele, bo najlepsi są dużo ode mnie lepsi. Ja to robię dla zabawy, dla fanu.
Jacek na swoim koncie ma m.in. kilka dystansów Ironmana. Jak podkreśla, w sporcie nie ma rzeczy niemożliwych.
Przez 5 dni codziennie robiłem pełny dystans Ironmana. Było to w ramach akcji Stowarzyszenia Masz Jedź na Badania. Chcieliśmy w ten sposób razem z moim przyjacielem Krzysztofem Danków nagłośnić sprawę, aby mężczyźni chodzili do urologa, się badali, a także, że depresja nie jest chwilową słabością, tylko chorobą. Chcę tu i teraz, a nie chciałbym jutro, pojutrze czy tam kiedyś. I tak samo właśnie z tymi Ironmanami. Chcę je zrobić, a uważam, że jak człowiek chce, to zrobi wszystko, nie ma rzeczy niemożliwych.
Jak co roku nie zawiedli kibice. Zawodnicy mogli liczyć na ich głośne wsparcie na starcie, w okolicach mety, ale również w strefie zmian i na trasie biegu. To także w połączeniu z profesjonalną organizacją i wysokim poziomem sportowym tworzy wyjątkowy klimat tej imprezy. Enea Kozienice Triatlon to od lat także okazja, by zachęcić do tej dyscypliny dzieci i młodzież. Swoich sił w akwatlonie, który jest pierwszym krokiem do triatlonu, próbowało 24 chłopców i dziewczyn w wieku od 10 do 13 lat. Musieli przepłynąć 150 metrów i pobiec na dystansie kilometra. Większość z nich to młodzi kozieniczanie, reprezentujący dwa kluby pływackie, Delfin i Akwator. Oni też najczęściej stawali na podium. W swoich kategoriach wygrali Mateusz Smykiewicz, Antonina Gregorczyk, Klement Kobejsi i najmłodsza w stawce, dziewięcioletnia Wiktoria Garbarczyk. Święto triatlonu w naszym mieście zakończyła ceremonia dekoracji najlepszych. Tym, którzy stanęli na podium, czy to w klasyfikacji Open, w kategoriach wiekowych, indywidualnie, w sztafecie, czy w Mistrzostwa Gminy Kozienice, gratulowali zastępca burmistrza Mirosław Pułkowski, wiceprezes Enea Wytwarzanie Jan Mazurkiewicz, dyrektor Kaceris Marcin Zmitrowicz oraz Jerzy Górski. Organizatorami imprezy byli firma Sport Górski, Gmina Kozienice i Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu. Sponsorem tytularnym Enea Wytwarzanie. Patronem honorowym był burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski.
Piłkarze Decathlon piątej ligi rozegrali drugą kolejkę. Większość spotkań była bardzo jednostronna. Szybko padła pierwsza dwucyfrówka. Milan rozgromił Płomień 10-1. Wysoko u siebie wygrały także LKS-y. Ten z Chlebni rozbił Jabłoniankę 7-0, a ekipa z Promnej pokonała Żyrardowiankę 6-2. Po drugi komplet punktów sięgnęły również Tygrys, Drogowiec i Podlasie. Piłkarze z Huty Miejskiej pewnie pokonali Beniaminka z Teresina 5-0. Zespół z Jelińska triumfował 3-0 w Skórcu, a w Sokołowie Podlaskim gospodarze wygrali z Józefowią 2-0. Najmniej bramek w Mińsku Mazowieckim. Tam skromne 1-0 dla Pogoni w starciu drugich drużyn. Nasz zespół pauzował. Na czele stawki 5 zespołów z kompletem punktów. Najlepszy bilans bramek ma LKS Chlebnia i to on zasiada w fotelu lidera. Energia w gronie trzech drużyn z 3 punktami, obecnie na 7. pozycji. Pozostałe ekipy jeszcze bez punktów. Wystartował sezon w A-klasie. Pierwsza kolejka przyniosła grad bramek, 40 w 7 spotkaniach. Najwięcej padło w Kozienicach. Drugi zespół Energii w powiatowych derbach pokonał KS Magnuszew 8-3, choć to goście prowadzili już 3-1. 4 bramki zdobył Bartłomiej Maciąg, 2 dołożył Sebastian Orzechowski, a po jednej Filip Maciąg i Michał Czerwiński. Najwyżej wygrał Zawisza. Drużyna z Sienna rozbiła Powałę Taczów 8-0. U siebie przegrał także drugi z Beniaminków. Skaryszewianka uległa KS Jastrząb 2-5. Atut własnego boiska wykorzystała Iłżanka, pewnie pokonując Wisłę Solec 6-0. Od wygranej rozgrywki rozpoczęli także piłkarze Akcji i Krępianki. Gole nie padły tylko w rywalizacji Gryfimirów z Polonią Iłża. Po pierwszej kolejce 6 zespołów ma komplet punktów. Prowadzi Zawisza Sienno. Energia na trzecim miejscu. Magnuszew jest trzeci od końca. Bardzo dobrze w młodzieżowych ogólnopolskich zawodach lekkoatletycznych zaprezentowali się młodzi biegacze Olimpu Kozienice. W niedzielę w Warszawie dwoje z nich stanęło na podium. Srebrny medal w biegu na 300 metrów zdobył Igor Joński. Czas 42,66 sekundy. Trzecie miejsce zajęła Emilia Ośka, startująca na 100 metrów. Dystans pokonała w 14,13 sekundy. Ósma była Amelia Luśtyk, 14,98. Tuż za podium uplasowała się Oliwia Strong. 1000 metrów przebiegła w czasie 3 minuty 26,3 sekundy. W finale 100 metrów w kategorii U16 szósty był Damian Potyra. Uzyskał czas 13,10 sekundy.